Siemanko, witajcie na naszym podwórku, jakim jest Plac Wolności. Jak widzicie, przechodzimy rewitalizację, powoli zbliżamy się do końca, ale ja Was dzisiaj zapraszam do naszej restauracji Powidok Pie Stacja Zero, gdzie dzisiaj pokażemy Wam trochę serwisu. Zaczynamy.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
No to jest nasz wspomniany Piotr. Piotr, zaczynamy akcję, co?
Zaczynamy naszą piekielną kuchnię.
Jak się czujesz?
Bardzo dobrze się czuję.
Okej.
Troszeczkę gorąco, ale do wytrzymania jeszcze, nie ma tragedii.
Tak jest. O, słuchajcie, tutaj mamy policzek sprasowany, wołowy. Na to pójdzie, będziemy go glazurować demiglasem i na to pójdzie relish z ogórka kiszonego. Słuchajcie, pyszne danie. Także nasza kochana kaczuszka wolno pieczona. Tutaj wspomniany policzek wcześniej. Jak wygląda jak tabliczka czekolady. <laughs>
Jak brownie.
O, brownie, no jest on.
Takie ciacho.
Człowiek.
Siemanko.
Tak jest. Powolu, co tam masz?
Krewetki w sosie curry.
A, to są te curry, dokładnie. Dobra.
Nie będę o nic pytał, bo wszystko wiemy.
<laughs> Dokładnie.
Wszystko wiemy, co się tutaj dzieje.
Fajnie wygląda, nie?
Rewelacja, bardzo fajne kolory.
Lubię tacosy robić. Od niedawna, nigdy nie robiłem. Przyznam szczerze. Ale te mi bardzo pasują. Są podane z salsą.
Fajna nuta, tam curry wchodzi, limonka, także to jest dosyć bardzo ciekawe połączenie.
Tak, wiesz, salsa z kukurydzy, papryczka chili, zakwaszona kapusta czerwona. No i ten oleisty sos curry, nie? Robiony właśnie na bazie mleka kokosowego, słuchajcie. Pasty curry, limonka, sok z limonki, znaczy się zest. Wszystko ładnie redukujemy. Możecie tam po sam koniec dać masła. Tak fajnie wam emulguje.
No dobra, to pokaż, pochwal się teraz.
7 osób na 15:20.
Dobrze. Będziemy zabierać na stoliczek. 5, 6. No dobrze, dobrze. Powolutku się posuwamy, słuchajmy, do przodu.
Jak tam u ciebie, Piotr?
Wiesz co, no już kończę rybkę składać.
A co ciekawego powiesz?
I zaraz będzie można się delektować tak pyszną rybą, która jest po prostu
Może jakąś anegdotę w sumie. Nasz operator się tutaj dobrze
idealnie usmażona.
działa. Dobra. No i co, stoliczek wszedł?
Tylko na piwo.
O. Dobre piwo nie jest złe. Nie wiem, czy to złote gazowane, tak?
Tak, złote gazowane.
Dobra. I ciach.
Czy my mamy coś zielonego?
Mamy. Fajna oliwa, słuchajcie, wawrzyńca rzepakowa. Co prawda głównie się używa do ziemniaków w ten sposób, ale my ją sobie bardzo cenimy za smak, za kolor i za to, że jest taki produkt, można powiedzieć, regionalny, ogólnie dostępny.
Przepraszam cię. Ale...
To jest takie ładne słowo, dresujemy dania. Czyli najprościej mówiąc chyba dajemy, nie?
Dobra, ja tutaj z kaczką już jestem gotowy.
Ale ja... Okej, świetnie. O właśnie, zobaczcie.
Jeszcze ostatnie szlify.
Zobaczcie, kochani, to jest nasz policzek właśnie sprasowany, wołowy. Glazurujemy go troszeczkę demiglasem. Do tego dajemy taki relisz kiszonego ogórka z szalotki musztardy francuskiej. Kurde, kto to tu postawił?
Nie wiem.
<laughs> A słuchajcie, no na kuchni to jest zawsze dynamika, nie? Słuchajcie.
Czy one są ciepłe, aby na pewno? Masz jakiegoś fajnej oliwki?
Tak, wszystko mam. Do tego piękna rodzynka.
Super, Michaś.
Dobra.
To mamy. To mamy. To mamy, to mamy, to mamy.
Potrzebuję... Kto mi to da?
A buraki mogę do paczki taką sobie
Dobrze, Paulinko. Majoneziki, o.
Jeszcze czekamy na jedne kluski, dobra?
Ekstra. Jak tam, Piotr, u ciebie? Nic nie mówisz?
Wiesz co, no ja już jestem obrobiony.
Ojej, widzów zanudzisz, nie?
Szefik, zabieram dwa razy kaczkę.
Tak, bardzo proszę. Kaczuszka już jest ready, buraczki mamy ready. Ekstra. Jak to przy niedzieli? Trzeba trochę zagęścić ruchy, nie?
Masz demi?
<laughs> Tak, demi to już tam prawie nie ma.
Masz demi? O, to się zaraz dorobi.
Trzeba będzie coś wykaraskasz. Coś jeszcze dasz. Dajemy majonezik. O.
Dobra, dajcie to do mycia, panowie.
Tutaj mamy, słuchajcie, majonez wasabi. Jakbyście chcieli, możemy zrobić w domu. Fajny ps. O, czasem kupsko poleci, brzydko mówiąc.
Widać niestety spodenki.
<laughs> Dobra.
Chciałem to pokazać, nie pojadłeś.
Nie ma czasu.
Ale...
Trzeba dojadać resztki.
Dokładnie, u nas się zero waste, nie? Nic się nie zmarnuje.
Tak.
Dobrze, słuchajcie, no tak czasami bywa. Pojedzone, dziękujemy. Kochani.
Tak się szoruje, a nie jakieś rurki z kremem.
<laughs> Tak, to już ten moment, powoli kończymy dzień, słuchajcie. Serwis się powoli skończył. Jak zwykle chcieliśmy wam więcej pokazać, ale goście zrobili swoje, tak, niestety pocisk, a nasz operator Jakub, który niestety dzisiaj nie mógł z nami być, nas troszeczkę pofilmować, ale nic straconego.
Standardowo się nie udało. Jeszcze wszystko przed nami jest.
No i tak wygląda nasz plac budowy, ale posuwają się panowie do przodu, to najważniejsze, już bliżej końca, nie?
Miejmy taką nadzieję.
Tak, no pięknie, pięknie, będzie pięknie na pewno. Także już się nie możemy doczekać, żeby można było jakoś normalnie tutaj funkcjonować, nie? W tak pięknym miejscu, jakim jest Plac Wolności. I jak oceniasz dzisiaj?
Wiesz co? Intensywnie bardzo. Ja ci powiem szczerze, że jestem trochę zmęczony już. Co prawda
To nie tylko ty, ja tak samo.
kończymy już dzisiejszy dzień na kuchni.
Z naszego pięknego tarasu restauracji.
Tak, tak, ale dzisiaj tak, ciekawie. Nawet mocniej niż tydzień temu w niedzielę było.
Tak, zdecydowanie. No, wrzesień zawsze jest takim dobrym rozrusznikiem w gastronomii, zwłaszcza po wakacjach.
Na tą, tak. Powiem o karcie może chwilę, że na tą chwilę cały czas kaczka, polik i tak dalej, cały czas to samo nagrywamy. Ale u nas po prostu co miesiąc ta karta się zmienia i to jest bardzo duży plus.
Tak, i to jest bardzo ciekawe. Za parę dni będziecie mogli zobaczyć coś innego, co dla was przygotujemy. Jakby chcemy pokazać też życie troszeczkę w kuchni, ale ja mam też w zamyśle to, żeby robić to też w domu, żeby połączyć te dwie rzeczy, żeby właśnie pokazać życie kucharza od strony kuchni profesjonalnej i tej takiej, która jest w domu.
Tak. Tak.
Pokazać, że to wcale nie musi być takie trudne, a przede wszystkim bardzo często, nie, nas znajomi pytają, Jak to się łączy? Czy gotujesz w domu? Czy praca cię jakoś angażuje w domu bardziej, nie? Na te i wszystkie inne pytania chętnie odpowiemy.
A jeśli ktoś jeszcze o domu powiem, jeśli ktoś mówi, że w domu jest bardzo mało miejsca, że się nie zmieści z tym wszystkim i tak dalej, to po prostu trzeba w mniejszych ilościach gotować, tak?
Mniejszej ilości, większa organizacja i przede wszystkim mieć jakby jasny plan, nie, co chcesz ugotować.
Przede wszystkim i tak, tak.
Chociaż ja szczerze mówiąc w domu często improwizujemy, nie? No to jest...
Powiedz mi, kiedy mamy tę kolację degustacyjną?
Następną kolację mamy, słuchajcie, już niedługo i z tego wydarzenia też byśmy bardzo chcieli zrobić relację, bo będziemy gotować w innej restauracji z chłopakami, z innymi ludźmi.
Tak. I z innymi ludźmi przede wszystkim, tak.
To też będzie fajne doświadczenie, wiecie, to jest ciągła wymiana doświadczenia. Przede wszystkim to jest takie, no, to jest fajne po prostu, nie?
Tak, tak.
Zmienić troszkę otoczenie, zwłaszcza kulinarne.
Oni coś nam pokażą, my im coś pokażemy, także to będzie taka bardzo fajna wymiana po prostu doświadczeniem tak naprawdę, nie?
Dokładnie. Dokładnie.
Człowiek się uczy całe życie.
Ja takie inicjatywy bardzo chętnie podejmuję. Nie wszystkie się uda podjąć. To z góry przepraszam tym, którym czasami odmawiam, ale no czas. Czasami po prostu wiecie, jak to jest. Brakuje czasu na wszędzie, ale
Gastronomia gastronomią, ale no rodziny też tak są i tutaj trzeba...
no na tym czasami najbardziej cierpi rodzina, ale nie o tym. Chcemy wam pokazać pozytywne strony naszego zawodu, jakim jest bycie kucharzem, szefem kuchni. Także cieszymy się, że jesteście. Mam nadzieję, że wam się odcinek będzie podobać. Do następnego. Cześć.
Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.
Dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz w postaci komentarza.
Tak, dawajcie komentarze, nawet z dziedziny gastronomii przede wszystkim.
Jak macie pytania, postaramy się odpowiedzieć na tyle, na ile potrafimy.
Postaramy się odpowiadać na wszystkie komentarze. Temperatury mięs, wszystko od A do Z.
<laughs> Ty nie przesadzaj, kurde. No, żartowałem. Do zobaczenia. Cześć.
Trzymajcie się.
Hej.